Ja naprawdę mam coraz większy problem znaleźć okazję na giełdzie, bo po prostu są albo spółki drogie, albo zaczęły właśnie korekty spadkowe. Taką spółką, która w ostatnim czasie też zaskoczyła negatywnie, to to było Dino na przykład, też wyniki słabsze, jeżeli chodzi o wzrost sprzedaży w sklepach już istniejących, co wywołało znowu taką trochę konsternację, że może jednak ten konsument nie jest taki silny, że może jednak jest problem. Był wzrost bezrobocia z pięć przecinek dwa do pięć przecinek cztery procent.
I to w szczycie sezonu.
Właśnie to jest chyba najbardziej niepokojące, plus ustawa, którą zawetował prezydent, ma to do siebie, że może wywołać, jeżeli nie będzie jakiegoś zagospodarowania tego tematu, odpływ pracowników z Ukrainy, tej części, która jakby na bazie specustawy działała w Polsce legalnie, ona, oni mogą odpłynąć. Nie wiem, na ile to jest realny problem, a na ile to jest tylko bicie piany, ale w rzeczywistości, jeżeli te osoby by odpłynęły, to część przedsiębiorstw może mieć problem ze znalezieniem pracowników do wykonywania tych prac, które oni wykonywali, czy to na budowach, czy na innych rzeczach.
Mhm.
Więc to, to stymuluje do tego, żeby być w jakiejś obawie.